Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj trzecia część świadectwa Piotra. Peter, go on.
Thank you.
You are with this guy in this room.
Absolutely. So this young man tells me that uh, I have demons.
A więc przychodzi do mnie ten młody chłopak, mówi, mam demona.
Uh, so that was very strange to me because I never believed in the existence of demons. I thought I thought it was just people talk about them, but they don't exist in reality.
Nie wierzyłem w, w demony. Ludzie mówią o nich, ale ich nie ma.
So it was I like was presented with the first case to prove uh, from this young man if really demons are there.
I, i tutaj musiałem, tutaj z pierwszej ręki widziałem, że no, do, miałem się dowiedzieć o demonach.
So I got interested and I wanted I started asking him questions like, okay, so how do you know that you have demons?
No i w tym momencie zacząłem go pytać, słuchaj, skąd ty w zasadzie wiesz, że ty masz demona?
Uh, then he told me, they talk to me.
No, mówi, mówią do mnie.
They sent me to places I go and uh, do their assignments.
Każą mi robić pewne rzeczy, każą mi iść w pewne miejsca.
And then I asked him, like, okay, what kind of assignments do they give you?
No, na przykład jakie ci zadania dają?
Uh, then the young man tells me, like, they can uh, send me to a household to go and inflict people with sicknesses.
Na przykład mówi, każą mi iść do jakiegoś domu i, no, i, i sprawić, żeby, żeby choroba się tam pojawiła w kimś.
So I can go to this uh, this uh, household and I inflict the people that they send me to with sicknesses.
I więc jakby no, dystrybuuje chorobę.
So for me, that was very strange.
To było bardzo dziwne dla mnie.
I was like, this is this this can't be real.
To, to nie może być prawdziwe.
Um, but then I went ahead and I began asking, okay, so how do you then accomplish that?
Jak ty to robisz? Zapytałem.
Uh, then he tells me uh, one thing that I that he shared with me was like whenever they instruct him to go for assignments, actually the word that he used was going for mission.
Aha, i on mówił, że no właśnie, kiedy one mi każą, każą iść na misję.
Uh, so when they sent him for mission, uh, one of the things that would happen with him, you would actually get into a bus. You would sit in a particular seat, but people can't see him.
Mhm. Mówi, że ja wtedy zawsze jadę autobusem i siedzę na pewnym siedzeniu, ale ludzie go, mnie nie widzą.
So that was very strange to me. I was like, this can't be true.
To było strasznie dziwne. Myślę sobie, no to nieprawda przecież.
But I was like, this, this, this is a very young person to lie to me, because I was like, you know, at that age, you don't expect lies from such a young person.
Mhm. Ale patrzę na tego chłopaka, sobie myślę, no taki młody chłopak to chyba nie powinien, chyba nie, no nie, nie chciałem się wierzyć, że zmyśla.
Uh, yeah, so but I was like, okay. Uh, so he gave me stories about how they, I asked him like, okay, so how did you get these demons into your life? Uh, how did you uh, become, I mean, like an associate with the demons.
Mhm. I potem zacząłem go pytać, no dobrze, jak one weszły w, w ciebie, jak to się wydarzyło?
And then he shared with me that it was actually more, uh, more of his family and friends who were into that kind of uh, practices.
Mhm. No i powiedział, że to wynikało z jego jakby relacji rodzinnych i przyjaciół, którzy już jakby siedzieli w tym.
And he just got himself into it without knowing.
I on w to wszedł jakby przez nich, nawet nie wiedząc o tym.
So uh, for me, I was like, this is something that needs actually the pastor, not me. I can't handle this.
No ja wtedy powiedziałem, nie, nie, no to, to tutaj jest pastor potrzebny, nie ja.
Uh, but because I was a young Christian, I had heard my pastor saying that uh, he casts out demons. I had seen uh, people being prayed for and like doing that demon casting.
Mhm.
I was like, for me, that was more of gymnastics, but it was not real.
Dla mnie, jak pastor wcześniej mówił o tym, że właśnie wyrzuca demony, że, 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 że dzieją się takie rzeczy, to bardziej było jakieś, nie było prawdziwe, to było, to było, to było, to było coś no, poza moim wyobrażeniem.
So I was like, okay, having heard it from this young man, I was like, I should tell the pastor, and then I'll see what the pastor does to this young man.
Mhm. I pomyślałem sobie, ha, pójdę teraz do pastora i zobaczę, co pastor zrobi.
But because the pastor was very busy out there with uh, with other members of the church, I just told this young man, I think the pastor is so busy today, uh, you'll need to go and come tomorrow.
Ale wiedziałem, że tego dnia pastor był zbyt zajęty, więc mówię, słuchaj, przyjdź jutro po prostu tutaj.
Uh, so, but uh, with what you've shared with me, you'll need to pray and fast.
Ale musisz się modlić i pościć.
And I was actually borrowing from what I had I had my pastor say, like, okay, whenever you are experiencing whenever you have experiencing issues with the spiritual life and difficulties and even attacks by the by, by, by the devil, you can pray and fast, and then God can show up for that kind of a person.
A to usłyszałem od pastora wcześniej. Mhm. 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 I on zawsze mówił, że w takich sytuacjach jakichś ataków musisz się modlić, musisz pościć i Bóg się pojawi, Bóg ci pomoże.
So I tell this young man, can uh, you go, come tomorrow.
Mhm.
Tomorrow, don't eat anything, don't drink anything, uh, fast and pray the whole day. Then come tomorrow at around four in the afternoon.
Mhm.
We'll come and pray with you, the pastor.
I powiedziałem mu, słuchaj, przyjdź jutro znowu o czwartej, módl się cały dzień, nie jedz, nie pij i o czwartej załatwimy to.
Uh, so yeah, but uh, because I had seen my pastor do, uh, like whenever he would be like releasing people, would pray for them.
Przyjdzie pastor i załatwimy.
I just said, let me pray for you as you go so that they don't disturb you.
Ale pomyślałem sobie, ponieważ widziałem pastora, jak się modlił o ludzi, to pomyślałem sobie, słuchaj, ja się teraz o ciebie pomodlę, żeby one ciebie nie, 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 nie niepokoiły.
So again, borrowing from my pastor, I asked him, can you raise up your hands? And he raised up his hands.
I powiedziałem tak, jak pastor zawsze mówił, no podnieś ręce, to on podniósł ręce.
And I told him, let me lay my hands on you and cover you with the blood of Jesus.
I po, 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 pozwól mi położyć ręce na tobie i otoczyć się opieką krwi Chrystusa.
All what I was doing was uh, as a result of borrowing from what I had seen uh, my pastor do.
I ja to wszystko po prostu naśladowałem pastora wtedy.
So I laid my hands on this young man
Położyłem więc moje ręce na tym młodym człowieku
and I told him, I cover you with the blood of Jesus.
i wtedy powiedziałem mu, okrywam cię krwią Chrystusa.
When I mentioned the name Jesus, this guy collapsed on the floor.
I kiedy tylko wypowiedziałem imię Jezus, ten chłopak po prostu padł na podłogę.
And he began making some very strange noise.
I strasznie dziwne głosy, głosy zaczął mówić.
For me, that was very strange because I had always thought when I see people like uh, being prayed for and they fall down, I would imagine it was like more of organized, stage managed kind of uh, gymnastics by the church.
Ja nigdy tak do końca nie wierzyłem w takie padania, zawsze jakaś taka, kojarzyło mi się z zorganizowaną kościelną gimnastyką.
So, so here I was experiencing it myself alone in the pastor's office with a young man who actually uh, was too young for to say lies to me.
I siedziałem wtedy sam w tym biurze pastora, bez nikogo, z tym młodym człowiekiem, który tam leżał i który ewidentnie nie kłamał.
So this guy began making a lot of noise there on the floor. He's throwing up his legs and throwing up his hands and he's making strange noises.
Więc on machał rękami, machał nogami, dziwne jakieś odgłosy.
And I was like, where is the pastor? The pastor should come.
A ja mówię, pastorze, przyjdź.
I don't know how to handle this.
Nie wiedziałem, co z tym zrobić.
But I was like, okay, I think let me do what I see the pastor do.
No ale znowu sobie pomyślałem, będę robił to, co pastor robił.
So I just started saying, in the name of Jesus,
I powiedziałem, w imieniu Chrystusa.
in the name of Jesus, out in the name of Jesus.
W imieniu Chrystusa. W imieniu Jezusa.
I had just seen my pastor do that, but I didn't know that it, I didn't know that actually it works.
Bo widziałem, że pastor tak robi. Nie za bardzo wiedziałem, co ja robię.
So as I kept saying, in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, this young man makes a very strange laughter.
Ale jak zaczynałem, jak cały czas tak mówiłem, wyjdź w imieniu Chrystusa, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Zaczął, ten młody człowiek zaczął się w bardzo dziwny sposób śmiać.
Very sarcastic kind of laughter. And it's like, uh, and then he tells me, who are you to tell me to go?
Taki szyderczy. I odezwał się, a kimże ty jesteś, żeby mi powiedzieć, żebym wyszedł?
So for the first time, I realized that the voice that was coming from the young man was not the voice of the young man that I was talking to.
I wtedy pierwszy raz sobie uświadomiłem, że ten głos, który do mnie, który wychodził z tego młodego człowieka, nie był jego głosem, tylko właśnie tym głosem demonicznym.
It was a strange voice. Uh, so for the first time, I started getting convinced, like, I think these are the things they call demons.
I myślę sobie, aha, to chyba właśnie na tym, na tym demony polegają.
So they asked, they asked me, like, who are you to tell us to go? I told them, like, uh, I, I said, like, if I say I'm Peter, I think they would recognize that and they would respect that.
<laughs> Tak sobie wtedy pomyślałem, jak one pytały, A kimże ty jesteś, żeby nam kazać wyjść? Pomyślałem sobie, jak powiem, że Piotr, to się chyba nie za bardzo tym przejmą.
So I just said, I'm a man of God, out in the name of Jesus.
I powiedziałem, a jestem mężem Bożym, w imieniu Boże, wyjdź.
And I got, I continued insisting, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus.
W imieniu Jezusa wyjdź. I uporczywie powtarzałem, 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 powtarzałem.
And then this, uh, the strange voice told me, ah, leave us, we are going.
I wtedy ten dziwny głos odpowiedział, zostaw nas, wychodzimy.
So when I heard them say that they are going, I was like, I got now confidence to say, oh, you mean they can go? I now uh, was very confident, out in the name of Jesus.
I wtedy, słuchajcie, je, jeszcze z większym przekonaniem krzyczałem, wyjdźcie w imieniu Jezusa.
Out in the name of Jesus. So as I continued like that, this young man throws up his legs and he begins to throw up his, his, his hands and,
I wtedy zaczęło się z tym człowiekiem dziać to samo, czyli znowu ręce, nogi zaczęło się ruszać.
and then he stretched himself like this, and,
W pewnym momencie się jakby już wyprostował
and I was still wondering what is happening.
i zastanawiałem, co się dzieje.
Uh, he like, uh, got up and he's like, he's shaken.
Powstał, zaczął patrzeć.
And then I asked him, what happened to you?
Pytam się, słuchaj, co, co się, co się z tobą wydarzyło?
He tells me, nothing.
Nic.
I was, this is so strange. You're saying nothing when you were on the floor.
Mówi, jak to nic? Przecież przed chwilą byłeś na podłodze.
But tells me, but nothing has happened to me. I wonder why I was on the floor, even myself, I don't know why.
Jak to? Mówi, no jak? Ja nawet nie wiem, o czym ty mówisz.
So for the first time, I realized, like when he had mentioned to me that he had demons, I was like, these are the strange people that were to- actually talking from, uh, from, from him.
Czyli wtedy właśnie uświadomiłem sobie, że to, no, to były demony, które mówiły z niego.
So I told him, uh, we thank God that God has set you free.
I powiedziałem mu, dziękujemy Bogu za to, że ciebie uwolnił.
And, uh, from that incident, I went and shared with the pastor.
I wtedy poszedłem do pastora.
And the pastor actually told me, uh, Peter, demons exist. Because I was, when I was sharing with him, I was like, Pastor, I never believed that demons exist.
Mhm. I wtedy pastor mówi, no widzisz, demony jednak istnieją, bo ja mu wyrażałem swoje wątpliwości co do tego.
As I went home that evening, for the first time, I realized that this spiritual world they talk of, it's so real, it's not just a story.
Kiedy do domu wróciłem tego wieczora i wtedy pierwszy raz, kiedy wróciłem do domu wieczorem, uświadomiłem sobie, że duchowy świat jest prawdziwy, to nie jest tylko opowieść.
And I started to realize that even when I see pastors praying for people and people are making those strange noises, I realized that was not stage managed, it was so real.
I wtedy uświadomiłem sobie, że te rzeczy, które się wydarzały, kiedy pastor się modlił o tych ludzi, były prawdziwe.
So that was the turning point in my life.
I to był tak naprawdę Punkt zwrotny mojego życia.
First, actually, what happened was I didn't know that this name Jesus is such a powerful name.
Po pierwsze, uświadomiłem sobie, że imię Jezusa ma tak wielką moc.
Because I was like, I have nothing as Peter, but when I used the name Jesus, these demons obeyed and they, they, they actually left this young man.
Mhm. Bo cóż ja miałem jako Piotr? Nic, ale kiedy zacząłem powoływać się na imię Jezusa, te demony uciekły.
So for the first time as a young Christian, Jesus was so real to my life.
I wtedy Jezus naprawdę się okazał takim wyjątkowo prawdziwym kimś w moim życiu.
And I was like, I think now I'm beginning to realize uh, that there is a difference between religion and having Christianity that is alive.
Mhm. I wtedy też uświadomiłem sobie różnicę pomiędzy byciem religijnym, a faktycznie byciem osobą wierzącą.
Because uh, uh, that was a situation that actually helped me realize that uh, uh, Jesus is real, Christianity is real, and there is life in it.
Mhm.
It's not just uh, a religion or just a practice or a school of thought that people just uh, believe in, but it is it is real.
Mhm. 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 Wtedy uświadomiłem sobie, że Chrystus jest prawdziwy, chrześcijaństwo jest prawdziwe i nie jest tylko jakimś sposobem myślenia, ale jest pewną duchową rzeczywistością. We will finish here, okay?
So as a Sure.
Peter, thank you very much. I think your uh, testimony is really touching. May the Lord bless you and uh, may He use you powerfully in your life.
Amen. Amen.
Piotrze, niech Cię Bóg błogosławi. A do wszystkich oglądających życzę Wam, niech Was Bóg też błogosławi i życzę Wam, żebyście mieli tą samą perspektywę, którą ma Piotr. Z Bogiem i do zobaczenia.